Cześć, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie chrupiące ciastka jabłkowe dynia plus gryka Sondey. Są to ciastka bezglutenowe i co ciekawe również bez dodatku cukru. Tak mniej więcej wygląda takie ciastko, które znajdziemy w środku. Oczywiście zaraz pokażę już na żywo mniej więcej, jak to wszystko wygląda po otwarciu. Ja już generalnie to pakowanie mam otwarte wcześniej. Sobie spróbowałem te ciastka, żeby móc się na ich temat wypowiedzieć. No i zaraz też pokażę właśnie, jak to ciastko wygląda i opowiem nieco, jak smakuje. No i tutaj zanim jeszcze to zrobię, no to sobie opowiedzmy co nieco na temat innych aspektów tych ciastek, a mianowicie te ciastka są bez oleju palmowego, są również naturalnym źródłem potasu, no i przede wszystkim mają wysokość, wysoką zawartość magnezu i fosforu, a zatem bardzo ciekawe informacje, jeżeli chodzi właśnie o te ciastka. Tutaj jeszcze pokażę może nieco, jak wygląda kwestia wartości energetycznej i wartości odżywczej. Jeżeli chodzi o wartość energetyczną, no to na sto gram mamy tutaj pięćset czternaście kalorii. Jeżeli chodzi o tłuszcz, dość sporo tłuszczu, trzydzieści cztery gram. Jeżeli chodzi o węglowodany, trzydzieści dziewięć gram. Jeżeli chodzi o błonnik, pięć przecinek osiem grama. Fajnie, że tutaj właśnie mamy sporo błonnika. Jeżeli chodzi o białko, jedenaście gram, też dość dużo. No i sól zero przecinek zero pięć grama. Jeżeli chodzi natomiast o składniki, no to tutaj możemy sobie właśnie zobaczyć. Co ciekawe, że wśród składników dwadzieścia pięć procent to baza jabłkowa. Dalej mamy również, co ciekawe, różne, różne inne składniki, między innymi nasiona słonecznika, między innymi również pestki dyni, między innymi również takie, takie składniki jak gryka espandowana, a zatem sporo tutaj bardzo ciekawych składników znajdziemy właśnie w tym produkcie. Możecie sobie oczywiście spokojnie zapoznać się tutaj z całym składem, ja tutaj już nie będę wszystkiego wymieniał. Jeżeli chodzi o inne istotne kwestie, no to jeżeli chodzi o masę netto, mamy tutaj sto dwadzieścia gram, no i cena takiego opakowania to około sześć złotych, myślę w tych okolicach takie ciastka powinniście spokojnie znaleźć w sklepie. No i teraz jak to wygląda w środku? Ja już tutaj sporo tych ciastek zjadłem. No i wygląda to mniej więcej w ten sposób, jak sami zresztą widzicie. Tak mniej więcej wygląda takie pojedyncze ciastko, które znajdziecie w opakowaniu. Jeżeli chodzi o smak, no to tutaj generalnie dość mocno wyczuwa się smak jabłka, jak i również oczywiście gdzieś tam te fragmenty dyni, czy też gryki tutaj rzeczywiście można wyczuć. Dodam jeszcze, że zapach dość intensywnie właśnie taki jabłkowy tutaj się wyczuwa, zatem wszystko jest to tutaj w jak najlepszym wypadku dobrze skomponowane. Czuć tutaj rzeczywiście te, ten jabłkowy taki zapaszek, tak? Na ile oceniłbym ten produkt? Jeżeli chodzi o smak, myślę, że tutaj bym, tutaj bym wystawił dziewięć na dziesięć. Jeżeli chodzi o całokształt, no to tutaj rzeczywiście myślę, że tego typu ocena wydaje się dość uczciwa i sprawiedliwa. Czy polecam ten produkt? Myślę, że jak najbardziej polecam, zwłaszcza na jakąś fajną, szybką przekąskę. Gdzieś tam do filmów, jeżeli lubicie sobie oglądać filmy, no to taka przekąska myślę jak znalazł, czy po prostu gdzieś tam na śniadanko, jeżeli nie macie czasu sobie zrobić czegoś innego, no to tego typu chrupiące ciastka mogą okazać się niezłym wyborem. A zatem tak to wszystko się prezentuje, jeżeli chodzi o chrupiące ciastka Sondey. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie na temat tych ciastek. Jestem ciekaw właśnie waszej opinii w tym temacie. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam również do zostawienia polubienia pod filmem. Dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.